Święty Michale Archaniele, silny i odważny strażniku, prosimy Cię o pomoc w tej chwili. Chroń nas przed niebezpieczeństwami, których nie możemy zobaczyć, przed tymi, którzy chcą nam zaszkodzić, a my tego nie zauważamy. Ty, który jesteś tak potężny, proszę, bądź przy nas. Wiemy, że Twoja miecz jest silny, a Twoja tarcza jest mocna. Użyj ich, aby nas bronić przed atakami, które są wymierzone przeciwko nam. Prosimy, abyś zawsze czuwał, dbając o nas dzień i noc. Twoja obecność dodaje nam odwagi do stawienia czoła wszystkiemu, co nadejdzie. Archaniele Michale, Ty, który walczyłeś ze złem i zwyciężyłeś, naucz nas być silnymi jak Ty. Pokaż nam, jak możemy się chronić przed złymi rzeczami, które dzieją się wokół nas. Pomóż nam dostrzec niebezpieczeństwo, zanim się do nas zbliży. Daj nam mądrość, aby podejmować dobre i właściwe decyzje. Chcemy być odważni jak Ty, gotowi bronić tego, co jest słuszne. Z Twoją pomocą wiemy, że możemy pokonać każdą trudność. Święty Michale Archaniele, prosimy, abyś oddalił od nas wszelkie zło. Niech Twoje jasne światło odstrasza cienie, które próbują nas przestraszyć. Chroń nasze myśli przed złymi pomysłami, które mogą nas zranić. Strzeż naszego serca, aby było pełne miłości i dobroci. Dbaj o naszą duszę, aby pozostała czysta i spokojna. Nie pozwól, aby cokolwiek złego zbliżyło się do naszego domu lub naszej rodziny. Święty Michale Archaniele, Ty, który jesteś tak silny, daj nam trochę swojej siły. Kiedy będziemy słabi i zmęczeni, pomóż nam wstać. Kiedy będziemy się bać, bądź przy nas, aby nas uspokoić. Jeśli poczujemy się samotni, pokaż, że zawsze jesteś z nami. Prosimy, aby Twoja ochrona była jak mur wokół nas, aby nic złego nie mogło go przekroczyć. Abyśmy mogli czuć Twoją obecność we wszystkich momentach naszego życia.
Archaniele ochrony, święty Michale, prosimy, abyś dbał o nas wszędzie. Kiedy jesteśmy w domu, w pracy, na ulicy lub w podróży, niech Twoja ochrona nas towarzyszy. Oddal od nas osoby, które chcą nam zaszkodzić. Uwolnij nas od wypadków i nieoczekiwanych niebezpieczeństw. Pomóż nam rozpoznać pułapki, które mogą pojawić się na naszej drodze. Z Twoim czujnym okiem nad nami czujemy się bezpieczni, aby iść naprzód. Święty Michale Archaniele, Boży Wojowniku, prosimy, abyś nauczył nas walczyć ze złem tak jak Ty. Pokaż nam, jak możemy być silni wobec pokus. Pomóż nam mówić nie złym rzeczom, które pojawiają się w naszym życiu. Daj nam odwagę, aby zawsze bronić prawdy i tego, co jest słuszne. Abyśmy mogli być przykładem dobroci i sprawiedliwości dla innych, tak jak Ty jesteś dla nas. Potężny święty Michale, prosimy, abyś chronił nie tylko nas, ale także tych, których kochamy. Dbaj o naszą rodzinę, naszych przyjaciół, wszystkich, którzy są ważni w naszym życiu. Rozciągnij swoje skrzydła nad nimi, chroniąc ich przed wszelkim złem. Niech Twój miecz oddali niebezpieczeństwa, które mogą im grozić. Utrzymuj ich bezpiecznych i zdrowych, wolnych od trosk i strachu, aby oni także mogli czuć Twoją ochronną obecność. Archaniele siły, święty Michale, prosimy, abyś pomógł nam być stałymi w naszej wierze. Kiedy pojawią się wątpliwości, pomóż nam pamiętać, w co wierzymy. Jeśli poczujemy, że oddalamy się od właściwej drogi, przywróć nas na nią. Wzmocnij nasze zaufanie do Boga i Jego nauk, abyśmy mogli być jak skała, stałymi i niezachwianymi w obliczu życiowych burz. Święty Michale Archaniele, prosimy, abyś chronił nas, gdy śpimy. Oddal koszmary i nocne lęki. Niech nasz sen będzie spokojny i regenerujący. Czuwaj nad naszym domem w nocy, trzymając z dala wszelkie niebezpieczeństwa.
Rano, abyśmy mogli obudzić się odnowieni i gotowi stawić czoła nowemu dniu, wiedząc, że nadal nas chronisz. Święty Michale Archaniele, prosimy, abyś uwolnił nas od kłamstw i oszustw. Pomóż nam zawsze widzieć prawdę, nawet gdy jest ukryta. Chroń nas przed tymi, którzy chcą nas oszukać lub sprowadzić na złą drogę. Daj nam mądrość, aby rozpoznać, co jest prawdziwe i dobre. Abyśmy zawsze dążyli do uczciwości w naszych słowach i czynach. Święty Michale Archaniele, prosimy, abyś pomógł nam przebaczać. Czasami ludzie nas ranią i czujemy gniew. Naucz nas, jak puścić ten gniew i przebaczać, tak jak Bóg przebacza nam. Pomóż nam nie chować urazy, ponieważ ona tylko nam szkodzi. Pokaż nam, jak możemy być dobrzy, nawet wobec tych, którzy nie byli dobrzy dla nas. Aby Twój przykład miłości i współczucia inspirował nas do bycia lepszymi każdego dnia. Wojowniku światła, święty Michale, prosimy, abyś oddalił od nas smutek i zniechęcenie. Kiedy poczujemy się przygnębieni, pomóż nam podnieść głowę. Przynieś radość do naszych dni, nadzieję na naszą przyszłość. Niech Twoja siła inspirowała nas do podążania naprzód, nawet gdy droga wydaje się trudna. Pomóż nam dostrzegać dobre strony rzeczy, znajdować powody do uśmiechu każdego dnia. Święty Michale Archaniele, prosimy, abyś dał nam odwagę do pomagania innym. Otwórz nasze oczy, abyśmy widzieli, kto potrzebuje pomocy wokół nas. Daj nam siłę, aby wyciągnąć rękę do tych, którzy cierpią. Abyśmy mogli być narzędziami Twojej ochrony, przynoszącymi pocieszenie i nadzieję tym, którzy są smutni lub samotni. Naucz nas być hojni i współczujący jak Ty. Archaniele ochrony, święty Michale, prosimy Cię, abyś chronił nas przed złymi myślami o nas samych. Czasami wątpimy w nasze zdolności lub czujemy się bezwartościowi. Pomóż nam pamiętać, że jesteśmy kochani i ważni. Oddal od nas niską samoocenę i strach przed porażką.
Daj nam pewność, aby wierzyć w siebie i w nasze marzenia. Abyśmy mogli widzieć siebie oczami miłości, tak jak Bóg nas widzi. Święty Michale Archaniele, strażniku pokoju, prosimy, abyś przyniósł harmonię do naszych relacji. Pomóż nam rozwiązywać konflikty z spokojem i zrozumieniem. Naucz nas słuchać innych i szanować różne opinie, abyśmy mogli być pokojotwórcami w naszej rodzinie, wśród naszych przyjaciół i w pracy. Oddal od nas gniew i pragnienie zemsty, aby Twój przykład pokoju inspirował nas do tworzenia atmosfery miłości i szacunku wokół nas. Potężny obroń, święty Michale, prosimy, abyś bronił nas przed pokusami świata. Jest tyle rzeczy, które mogą nas od właściwej drogi. Pomóż nam opierać się zaproszeniom do złych rzeczy. Daj nam siłę, aby powiedzieć nie, kiedy będzie to konieczne. Pokaż nam, jak możemy się bawić i cieszyć życiem, nie wpadając w pułapki. Abyśmy zawsze wybierali to, co jest dobre i słuszne, nawet gdy jest to trudne. Święty Michale Archaniele, prosimy, abyś chronił nas przed chorobami i dolegliwościami fizycznymi. Dbaj o nasze zdrowie, oddalając od nas choroby. Kiedy będziemy chorzy, pomóż nam odzyskać siły. Daj nam motywację, aby dobrze dbać o nasze ciało i umysł, abyśmy mogli być zdrowymi świątyniami, pełnymi energii do czynienia dobra. Twoja ochrona utrzymuje nas silnymi, aby stawić czoła wyzwaniom życia. Święty Michale Archaniele, prosimy, abyś pomógł nam dobrze wykorzystywać nasz czas. Jest tyle rzeczy do zrobienia każdego dnia. Pomóż nam wybierać to, co naprawdę ważne. Pokaż nam, jak możemy równoważyć pracę, rodzinę i odpoczynek, abyśmy nie tracili czasu na rzeczy, które nie są warte uwagi. Naucz nas cenić każdą chwilę, żyjąc z radością i wdzięcznością.
Święty Michale Archaniele, prosimy, abyś towarzyszył nam w naszych podróżach. Niezależnie od tego, czy są to krótkie, czy długie podróże, chroń nas na drodze. Chroń nas przed wypadkami i niespodziewanymi zagrożeniami. Daj nam dobre osądy, aby podejmować właściwe decyzje podczas podróży, abyśmy mogli bezpiecznie dotrzeć do celu i wrócić szczęśliwie do domu. Twoja obecność daje nam spokój, aby odkrywać świat. Święty Michale Archaniele, prosimy, abyś pomógł nam stawiać czoła naszym lękom. Czasami boimy się nieznanego lub wielkich wyzwań. Daj nam odwagę, aby zrobić pierwszy krok. Pomóż nam ufać, że z wiarą i wysiłkiem możemy pokonać każdą przeszkodę. Aby Twój przykład odwagi inspirował nas do bycia odważnymi wobec trudności życia. Święty Michale Archaniele, prosimy, abyś pomógł nam być uczciwymi, aby nasze słowa zawsze były szczere, a nasze czyny przejrzyste. Pomóż nam opierać się pokusie kłamania lub oszukiwania, nawet w trudnych sytuacjach. Daj nam siłę, aby przyznawać się do naszych błędów i przepraszać, gdy jest to konieczne. Abyśmy mogli być przykładem integralności dla wszystkich wokół nas. Święty Michale Archaniele, prosimy, abyś dbał o nasz dom i rodzinę. Aby nasz dom był miejscem pokoju, miłości i zrozumienia. Oddal kłótnie i nieporozumienia. Pomóż nam tworzyć ciepłe otoczenie, gdzie wszyscy czują się kochani i szanowani. Chroń naszą rodzinę przed negatywnymi wpływami i zewnętrznymi niebezpieczeństwami, aby nasz dom był bezpiecznym schronieniem, pełnym Twojej ochronnej obecności. Święty Michale Archaniele, prosimy, abyś pomógł nam w pracy i nauce. Daj nam siłę, aby stawiać czoła codziennym wyzwaniom. Pomóż nam wykorzystywać nasze talenty w najlepszy sposób, abyśmy mogli pracować uczciwie i z oddaniem, zawsze dając z siebie wszystko.
W nauce daj nam koncentrację i mądrość, aby się uczyć i rozwijać. Twoja ochrona inspiruje nas do dawania z siebie wszystkiego we wszystkim, co robimy. Strażniku wiary, święty Michale, prosimy, abyś wzmocnił nasze przekonania w trudnych czasach. Kiedy rzeczy wydają się beznadziejne, przypomnij nam, że nie jesteśmy sami. Pomóż nam ufać, że Bóg ma plan dla naszego życia. Abyśmy mogli utrzymać naszą wiarę mocną, nawet gdy nie rozumiemy, co się dzieje. Twoja obecność daje nam siłę, aby wierzyć w lepsze dni. Albowiem On rozkaże swoim aniołom, aby Cię strzegli na wszystkich Twoich drogach. Psalm dziewięćdziesiąt jeden, jedenaście. Święty Michale Archaniele, tak jak ten werset nam przypomina, zostałeś wysłany, aby nas chronić. Prosimy, aby Twoja ochrona nad nami była stała i silna, abyśmy mogli czuć Twoją ochronną obecność w każdym kroku naszej podróży, wiedząc, że jesteśmy bezpieczni pod Twoimi potężnymi skrzydłami. Nie lękaj się, bo ja jestem z Tobą. Nie trwóż się, bo ja jestem Twoim Bogiem. Wzmocnię Cię i Ci pomogę. Podtrzymam Cię moją prawicą pełną zwycięstwa. Izajasz czterdzieści jeden, dziesięć. Święty Michale, tak jak Bóg obiecuje być z nami, prosimy, abyś Ty również zawsze był przy nas. Aby Twoja siła nas wzmocniła, Twoja odwaga nas inspirowała, a Twoja ochrona nas chroniła w każdym momencie naszego życia.